Cześć, witajcie w MEFIland! Ja jestem Mefi, a to tutaj to jest mój land, gdzie oglądamy sobie głupotki. Dokładnie tak. Dzisiaj dalej zgłębiamy świat według rozmów w toku. Dzisiejszy temat odcinka wybrałam nieprzypadkowo. Przy nagrywaniu ostatniego odcinka Wyjadaczy założyłam sobie różową perukę i miałam przez chwilę takie poczucie, jakbym była kobietą o różowych włosach. I jak się okazuje, słuchajcie, rozmowy w toku miały cały odcinek na temat kobiet o różowych włosach, więc sobie go dzisiaj zgłębimy. Dowiemy się, jak to jest, jak to się żyje, jakie z tym się wiążą konsekwencje. Zobaczymy, co nam przyniesie ten odcinek. To zaczynajmy, ale zanim, drogi widzu, bardzo proszę zostaw subskrybencję, tak? To może się jeszcze kiedyś zobaczymy w internecie, a jeżeli ten film Ci się spodoba, to pamiętaj, że zawsze możesz również zostawić kciuka w górę, do czego zachęcam. Dobra, to zaczynamy.
Zapraszam Krystynę Mazurównę. Witam cię. Zapraszam, to twoje miejsce.
Guys, kojarzycie panią Krystynę Mazurównę? Ja nie wiem w sumie, w jakim wieku my tutaj się zgromadziliśmy, ale pani Krystyna Mazurówna była w polskim show biznesie obecna. To nie jest taka tam sobie losowa, wiecie, osoba z castingu, tylko to jest artystka. Pani Krystyna urodziła się w 1939 roku we Lwowie. Jest polską tancerką, choreografką, pisarką, felietonistką i Wikipedia mówi o niej jako takiej osobowości medialnej. Większość swojej kariery spędziła we Francji, gdzie generalnie pracowała. Ale możecie ją kojarzyć, bo swego czasu wróciła do Polski, gdzie udzielała się w mediach takich popularnych, można było ją zobaczyć. W 2010 roku plus minus współpracowała z programem You Can Dance bodajże jako właśnie choreografka. Napisała tam książkę, coś tam. Natomiast nieco później media doceniły jej barwność, jej charyzmę i została jurorką w programie Polsatu, również dotyczącym tańca, Got to Dance, tylko taniec. Pani Krystyna nadal jest w całkiem niezłej formie. W 2023 i 2024 roku nawet udzieliła paru wywiadów, można je znaleźć na YouTubie, wystarczy wpisać sobie Krystyna Mazurówna. Także młodzieńczy duch jej nie opuszcza.
Słuchaj, to jest jedyny samochód, jaki posiadam, bo na większy mnie nie stać, ale bardzo dobrze jeździ.
To od córki czy od syna?
To od córki.
A, od córeczki.
A ciekawa jestem, bo wiecie, w tamtych czasach, myślę, że z 14 lat temu, ja tak bym powiedziała, że ten odcinek to był jakiś 2010, maksymalnie 2012, to jestem bardzo ciekawa, jak w tamtych czasach na panią Krystynę ludzie reagowali tak o, po prostu, na ulicy.
Na ulicy zależy w jakim kraju i w jakim. Ja często jeżdżę do Nowego Jorku, bo jestem Polka, która mieszka w Paryżu, która pracuje w Nowym Jorku, więc jak tam jeżdżę, teraz już się trochę nauczyłam angielskiego, ale przedtem nie znałam. Wchodzę pierwszy raz, przekraczam granicę z takim strachem, czy ja umiem coś powiedzieć.
I ten urzędnik imigracyjny, no.
Celnik się na mnie patrzy, mówi: I like your hair.
No słuchajcie, to jest język dla mnie. Taki język Polnglish to ja rozumiem. On lajkował hery. Wszystko jest jasne. Nie trzeba tego tłumaczyć, ja to rozumiem.
Wszystkie panie się śmieją. No młodego. Co to jest za wiek, słuchaj? Jestem młodą kobietą, mam 72 lata, to jeszcze nic.
No i takie podejście do życia, słuchajcie, to ja rozumiem. Ale tak całkiem serio, tak patrząc się na panią Krystynę, to jej wiek zdradza według mnie przede wszystkim głos, bo buzię ma taką dość gładką. Wiecie, ta fryzura, ten cały outfit, cały ten wizerunek, no naprawdę nie wygląda na te 7 dyszek. No ale głos ma właśnie specyficzny. Podobnież głos z wiekiem się właśnie też starzeje, może ochrypnąć, może być niższy, tak brzmieć, jakby był bardziej zmęczony lub bardziej piskliwy, tak przynajmniej mówi internet.
No i właśnie byłam taką myszą, ale już tak trochę skracałam sukienki. Nie wiem, czy to wypada taką krótką, bo ja chcę wprowadzić modę mini dla pań po 70. Przyjmie się w Polsce? Czy nie bardzo?
No właśnie, nie mówią ci, że to może coś nie ten?
Takich nóg to szkoda nie pokazywać, kochani, nic nie ten. Jak najbardziej niech kobiety w każdym wieku ubierają się tak, jak chcą, jak im wygodnie i jak im pasuje. Ale wiecie, teraz te pokolenia się tak przesuwają i wydaje mi się, że w pewnym momencie będzie normą, że babcie, czyli osoby, które mają wnuki, czy w wieku babciowym, będą się nosiły po prostu odważniej, modniej, bardziej świadomie niż te poprzednie pokolenia. Tak mi się wydaje, że tak może być. Bo ja sobie na przykład nie wyobrażam tego, że co pyka tak zwany pewny wiek, bo w pewnym wieku, wiecie, pewnych rzeczy nie wypada i co? I nagle będę nosić garsonki, takie typowo babciowe, pofarbuję włosy na fioletowo i będę je kręcić? No nie wyobrażam sobie tego, no. Ale kto wie, kto wie, kurczę, kurczę, oby nie, oby tak się nie zdarzyło.
Nie wypada, tak?
No ja się trzęsłam, jak miałam 18.
Jezus, co ludzie powiedzą?
Myślałam, co ludzie powiedzą. Byłam taka szara mysz właśnie, taką miałam sukienkę byle jaką, prostą, były modne worki. Wy tego nie pamiętacie, ale spytajcie waszych babci. Więc ja w tym worku i taka. No ale później trochę worku sobie wycięłam dekolt.
Dotąd.
Przepraszam.
Aha.
I trochę go skróciłam.
I potem te zielone.
Jeszcze zielonych nie było, były szare, ale właśnie miałam już ten za duży dekolt, za mocno usta umalowane i taki pierwszy mój partner życiowy, pan Krzysztof Toeplitz, tak na mnie spojrzał, na tą spódnicę, na ten dekolt.
No, no.
Mówi, kochanie, pójdź w moje ramiona. No to poszłam. I on później mówi, wszystko dobrze, tylko ta spódniczka musi być prosta, długa, za kolanka, tutaj jakiś żakiecik, najlepiej garsonka Chanel i zmień to uczesanie, zetrzyj tą szminkę. No ja myślę sobie, jak taki mądry, to on chyba wie. I tak to wszystko starłam i się tak wtopiłam w ścianę i czułam, że nie jestem sobą. Więc poszłam szybko do fryzjera, wtedy były takie zakłady Warszawianka, ja do tej warszawianki. I mówię, proszę pani, czy są jakieś kolory? Ona mówi, no albo na blond, albo na czarno. Ja mówię, a nie ma innych? Ona mówi, no te siwe panie to teraz mi przysłali takie jasno-różowe i jasno-błękitne płukanki. Ja mówię, tylko takie. Ja mówię, no mam jedną próbkę zielonego, ale kto sobie pomaluje włosy na zielono? Ja mówię, ja.
I pomalowałam sobie włosy na zielono.
Ludzie, no zakochałam się, no uwielbiam tę kobietę. No inspirująca postać, naprawdę. Jak dorosnę do 70, to chcę być taka jak ona.
Wróciłaś do domu, a tam pan Toeplitz?
Pan Toeplitz już miał załamane ręce i szybko się wyprowadził. Poszłam do fryzjera mojego w Paryżu i mówię, proszę mi zmienić jakiś kolor włosów. On mówi, to co, na czarno? Ja mówię, a dlaczego nie na biało? Całość na biało? Ja mówię, nie, połowę. I miałam tak pół głowy czarnej, pół głowy białej i wszystko było świetnie. Chodziłam tam parę lat.
Jak Cruella de Mon.
Potem wszedł film o Dalmatyńczykach, gdzie Cruella ściągnęła mój pomysł.
Cruella.
Słuchaj, wszystkie dzieciaki w Moskwie. Cruella! Cruella, co ty tam, Cruella? Ja do Nowego Jorku, a tam Cruella! No myślę, jak ona ściągnęła mój pomysł, to ja muszę coś innego. Chcę zmienić. On mówi, to co, na króciutko. A mówię tak, z jednej strony. On mówi, z drugiej. Ja mówię, z drugiej będę zapuszczać. Właściwie nie zapuszczam, same rosną. No i on mówi, a jaki kolorek? Czerwony, czarny, biały. Ja mówię, świetnie. Te trzy kolory w paski. Puściłam sobie tu taki rósł mi długo, taki długi pasek, dyndał mi tak przed nosem. I był w paski biało, czarno, czerwone.
Wiecie, teraz różne dziwne pomysły fryzurowe absolutnie nie szokują, bo na ulicach widzimy dziewczyny i chłopaków w przeróżnych kolorach, wariacjach obcinaniowych, zaplataniowych, ale w tamtych zamierzchłych, odległych czasach to naprawdę było crazy, żeby mieć kolorowe, jarzeniowe, czy wiecie, takie naprawdę wyróżniające się włosy. To nie było tak bardzo, to już zaczynało być chyba, ale nie było ciągle jeszcze takie trochę szokujące. Chociaż pani Krystyna wspomina w ogóle o takich latach swojej młodości, więc wtedy to było tak pff, mega, mega szalone.
Dawałam lekcję tańca ostatnio w Paryżu i słyszałam, bo siedzę w tym pokoiku nauczycielskim i obok jest garderoba męska. Jeden chłopak do drugiego mówi, ty wiesz, ile ta Krystyna ma lat? A ten drugi mówi, nie, ile? 71. Och, ja myślałam najwyżej 70, 70,5. No właśnie jakiś facet ostatnio, z którym byłam na kolacji, powiedział mi, że jak ja jem tego śledzia, to ja go jem z pasją. Właściwie wszystko. No, tutaj mam taką pasję do ciebie, że zaraz wyeksploduje.
Nie, to zatrzymajmy ten moment, bo chciałabym, żebyś jeszcze coś miała z tej randki dzisiejszej. Zapraszam cię na miejsce na widowni.
Dziękuję.
Ania, kiedy tylko ma gorszy dzień, farbuje włosy na mroczną czerń albo depresyjny błękit. Jeśli jest w złym nastroju, a wpadną jej w ręce nożyczki, to wtedy pojawia się światu obcięta na zapałkę. Co takiego się stało, że musiałaś zafarbować włosy na niebiesko? Co to był za etap w twoim życiu?
Nie układało się tam w szkole, w pracy, domowo i tak dalej. No ale wszystko zawsze działało na podstawie impulsu, że dzisiaj mam kiepski humor, to coś zrobię ze swoimi włosami. Rano wstaję, coś mi się nie podoba, patrzę, Coś bym zmieniła.
Ja przyznam Wam szczerze, troszkę rozumiem, bo przez lata też miałam różne dziwne pomysły głowowo-fryzurowe. W większości przypadków to było związane z jakimś po prostu impulsem. Ale bardzo się cieszę, że przez lata nauczyłam się nie słuchać tych impulsów albo zagłuszać je. No bo nie zrobiłam sobie grzywki na przykład w zeszłym tygodniu, a był taki pomysł. A dzisiaj się cieszę, że jednak nie.
Jak byłam młodsza tak parę lat, to potrafiłam dwa razy w tygodniu zmienić kolor. W poniedziałek miałam czarny, w piątek miałam już rude. W poniedziałek miałam następny rudy, jak był jakiś bordo, potem miałam czarne.
I wszystkie włosomaniaczki teraz kręcą głową z dezaprobatą. Właśnie tak.
Ten róż poprawia nastrój, czy raczej służy temu, żeby się wyróżniać?
Ile można się dołować? Poprawia nastrój.
Mhm.
Służy jako taka autoreklama, bo jestem fryzjerką i dziewczyny, które mnie widzą w takich włosach, i Boże, jakie ty masz fajne włosy, kto ci robi? Mówię, że sama, więc...
Czy zmiana fryzury może być lekiem na depresję?
Wszelkie objawy depresyjne jednakowoż powinno się leczyć. U psychologa, u psychiatry, zależy jak daleko zaszłaś w...
Ja się starałam się poradzić sobie sama po prostu.
Pani psycholożka nie aprobuje ewidentnie i ma rację. Tym razem to może po prostu poznamy kolejną bohaterkę.
Bardziej denerwują cię brunetki czy blondynki?
Blondynki, takie gwiazdy wychodzące z solarium, odpacynkowane, piękne, wspaniałe, w takich szpileczkach, takich koślawych i one są upierdliwe strasznie.
No.
Ale słuchajcie, szok, bo co się okazało? Okazało się, że nasza bohaterka ma coś wspólnego z pogardzanymi przez siebie blondynkami. Też nosi szpilki.
Szpilka ma być to nie taka, tylko taka.
Mhm.
Nie umiem w takich obcasach chodzić, musi być takie konkretne.
Słuchaj, ale co to za szpilki na takim obcasie? Skąd ty je w ogóle wzięłaś?
A czy kupiłam na internecie? Byłam całkiem innym człowiekiem, bałam się w ogóle, nie wychodziłam nigdzie z domu, na żadne imprezy.
Mhm.
Miałam tam jedną koleżankę, z którą się spotkałam tylko w domu, tak z domu do domu chodziłyśmy, ja do niej, ona do mnie i tyle.
Mhm.
I chcesz powiedzieć, że zafarbowanie włosów aż tak zmieniło twoje życie? Co daje ci taką siłę? Zdradź, zdradź, bo ja na przykład bardzo chętnie, bardzo chętnie przygarnęłabym trochę mocnej, kobiecej, różowej energii.
Fryzura, wygląd, kolczyki, tatuaże.
Najbardziej twoje agresywne wydanie to?
Agresywne.
Mhm.
To jak się z koleżanką przybrałyśmy na Halloween za dominy.
Ja myślę, że ciekawiej by było, jakby przebrały się za kostki domina.
Długo musiałaś przekonywać męża, że w niebieskich włosach pannie młodej naprawdę jest do twarzy?
On sam mi farbował te włosy.
Gdzie ty takiego męża znalazłaś?
W sklepie. <laughs> Znaczy on sam przyszedł do mnie, ja pracowałam na kasie, on był technicznym.
Mhm.
I przychodził do mnie na zakupy i płacił kartą. I na karcie zobaczyłam jego nazwisko. I powiedziałam, ja chcę mieć twoje nazwisko.
No proszę, wreszcie jakiś porządny patent na podryw, no. Wyjadacze nam takiego scenariusza jak do tej pory nie zaprezentowali, a w rozmowach w toku bym się nie spodziewała. Dla mnie to brzmi jak naprawdę dobry patent na podryw. Zapiszę.
Patrycja miała już zielone, niebieskie i białe włosy. Jednak jej zdaniem tylko róż tak rozmiękcza mężczyzn, że w sekundę przechodzą w jej władanie.
Mężczyźni na przykład, jeżeli wychodzę do pubu, no to siedzą i się patrzą.
No.
Więc ja puszczam jakieś spojrzenia, żeby może podeszli, zagadali coś.
Ośmielasz ich potem już spojrzeniem, tak?
Tak. Ogólnie zazwyczaj staram się robić tak, żeby oni myśleli, że to oni zaczynają. A tak naprawdę to ja ich okręcam wokół palca.
Mhm.
Po prostu chłopak podszedł do mnie, złapał mnie za włosy i pyta się, czy naturalny. Ja mówię, tak, z takimi się urodziłam. I zaczęłam się śmiać. On, nie wiem, czy on był taki głupi, czy o co chodzi, ale on naprawdę?
Nie śmieję się, nie bawi mnie to, totalnie wierzę. Są faceci, którzy są w stanie uwierzyć, że doczepione rzęsy są naturalne, bez żadnych wątpliwości, więc nie szokuje mnie to.
Postanowiłam zrobić akcję femme fatale.
Nie rozumiem tego tytułu w tym kontekście. Femme fatale i różowe włosy? <laughs> O co chodzi?
Owszem. Po prostu było tak, że wychodziłam sobie na imprezę, zdobywałam faceta, wykorzystywałam go i porzucałam.
Ciekawa akcja, ciekawa, nie powiem.
Postanowiłam pofarbować sobie włosy na różowo. Zrobiłam włosy na różowo, jak zobaczyłam się w lustrze, to po prostu miałam jednego wielkiego banana na gębie.
No tak, tak jest. Ten efekt zaraz po farbowaniu jest mega, jest cudny i patrzysz się w lustro i po prostu można się zakochać. Ale ten kij ma dwa końce i tym drugim końcem jest nieustanna walka o to, żeby ten kolor cały czas był taki super i świeży i mocny. Te takie mocne, jarzeniowe kolory, ale też nie tylko jarzeniowe, tylko inne niż takie naturalne, to one się tak wypłukują, tak się wypłukują z włosów z prędkością światła. Po prostu najlepiej byłoby nie myć włosów, bo jak myjesz włosy, to one się tak wypłukują. No i potem trzeba dbać, nie tylko, że o włosy, ale właśnie jeszcze o ten kolor, więc to nie jest dla leniwych ludzi, to jest dla ludzi, którzy mają czas dofarbowywać sobie i dbać właśnie o ten kolor. Ja to pamiętam, bo ja miałam przez chwilę różne kolory włosów na głowie i to było dla mnie bardzo męczące, to dbanie, żeby ten kolor był taki mocny. Możecie mi uwierzyć, bo ja jestem leniwym normikiem, bo myślałam ostatnio o jakiejś zmianie, no ale właśnie, to wszystko mi się przypomniało, no i
A może by tak na wakacje wrócić do naturalnych, dać im przez ten czas odpocząć?
Tak, takie szaleństwo, naturalny, szkolny kolor na wakacje.
Szczerze, już o tym myślałam.
Przyślesz mi zdjęcie z wakacji?
Przyślę.
ciekawe, czy przysłała, nie? Kochani, no to by było na tyle ze świata rozmów w toku o świecie kobiet, o różowych włosach. Ciekawa jestem, czy ten odcinek zachęcił Was może do zmiany wizerunku. Czy jest tutaj ktoś, kto po tym odcinku stwierdzi, że zrobię to, zrobię to, pofarbuję te włosy na różowo, zielono, niebiesko, zrobię to. Chcę być jak bohaterki rozmów w toku. Jeśli macie kolorowe włosy, to możecie podzielić się swoimi wrażeniami z bycia tak charyzmatyczną wizerunkowo osobą. A może macie jakieś patenty na to, żeby ten kolor się trzymał na przykład, bo to osobiście mnie interesuje. Muszę przyznać, że największe wrażenie zrobiła na mnie pierwsza bohaterka, czyli pani Krystyna. Mam nadzieję, że nasze kolejne bohaterki w jej wieku również pozostaną wierne takiemu szalonemu wizerunkowi. No chyba że nie chcą, to nie muszą. A czego się dzisiaj nauczyliśmy? Nauczyliśmy się, że mini można nosić po 70 i to jak? No dobrze, kochani, to nadszedł czas pożegnań, także chciałabym Wam życzyć miłego wieczora lub dnia, lub co tam będziecie robić, niech Wam będzie miło. I widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić suba, nie zapomnijcie zostawić lajka. Zapraszam Was też na mojego Instagrama, a może Spotify'a. Odwiedzicie, jak będziecie mieć ochotę. Jak będziecie mieć ochotę, to wpadajcie, a jak nie, no to nie. Tak czy siak, Dzięki za wspólne oglądanie. No i widzimy się, no i pa, pa. Te pożegnania są takie trudne.